Wigo Serwis T V. Witam Państwa bardzo serdecznie i przesyłam do Państwa pozdrowienia z Poznania. Dzisiaj bardzo ważny temat, bardzo ważny temat. Temat e, związany z pluskwą. E, dzwonią do mnie osoby z całej Polski, dzwonicie do mnie i mówicie, że macie problem z pluskwą. Ten problem się nasila. Dzwonicie do mnie i mówicie, że nie jesteście w stanie sobie sami z tym problemem poradzić. Tak, to prawda. Usunięcie pluskwy to naprawdę ciężka robota. Możemy to zrobić w sposób chemiczny, a możemy to zrobić też w sposób naturalny. Aczkolwiek najlepsze rozwiązanie to połączenie metody naturalnej z metodą chemiczną. Niestety są jednak takie miejsca, są takie mieszkania, są takie domy i są tacy klienci, u których chemii zastosować nie możemy. Wówczas jedyną metodą, taką sprawdzoną, która zrobi robotę na pewno, to jest parownica i para. Możemy wykorzystać parownicę taką, to jest jakaś bezfirmowa, marketowa, lub możemy wykorzystać taką parownicę, taką parownicę, jaką tu widzicie, parownica firmy Polti. No to jest naprawdę niesamowita maszynka. I chciałbym dzisiaj Państwu tą maszynę zaprezentować. Może się Wam przyda ten materiał, może te informacje zawarte w tym filmie będą dla Was pomocne. Ja akurat wyko- wykonuję dzisiaj serwisowanie tej maszyny, to znaczy konkretnie odkamieniam moją parownicę. Robię to dosyć regularnie, tak samo jak odkamienia się ekspresy do kawy. Wykorzystuję tą parownicę bardzo często i ja stosuję tą metodę łączoną, czyli parownica plus chemia. Ale dzisiaj o parownicy, dzisiaj trochę właśnie o tej metodzie parowej i właściwie chciałbym Wam to urządzenie zaprezentować i jednocześnie powiedzieć, dlaczego wykorzystywanie parownic marketowych może nie do końca się sprawdzić.
No to prezentuję Państwu naprawdę bardzo dobre urządzenie. Nikt mi nie płaci za reklamowanie tego urządzenia. Chcę Państwu pokazać naprawdę rzecz, którą wykorzystuję bardzo często, z której jestem zadowolony. Ta parownica nazywa się Cimex Eradicator i jest firmy Polti. Każdy, kto jest zainteresowany tą maszynką, może sobie wygooglować i na pewno znajdzie informacje na temat tej parownicy. Składa się jakby z dwóch bardzo ważnych elementów. Pierwszy element to ten zbiornik, do którego wlewamy wodę.
w którym podgrzewana jest woda, wytwarzana jest para. Para przechodzi przez ten wąż, tak jak widzicie, i tu mamy dodatkowe urządzenie. To jest taki pistolet do-, dodatkowo dopalający, podgrzewający tą parę i naprawdę wytwarzamy wtedy parę o temperaturze sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. Nawet kiedyś sprawdzałem to pirometrem i rzeczywiście na wyjściu była taka temperatura, ale ten pistolet, to dopalanie, jakby podgrzewanie dodatkowo tej pary powoduje, że para, która wydostaje się z tej parownicy, jest naprawdę taką parą, można powiedzieć, suchą. W związku z tym nie moczymy w żaden sposób mebli, tkanin, a często jest tak, że wykorzystując te urządzenia jednak dozujemy bardzo dużą ilość wody na powierzchnię, a nieraz w ten sposób właśnie nasze meble czy państwa meble mogą ucierpieć. Dodatkowo do tego urządzenia, za chwilę Państwu pokażę, wykręcę, posługując się jedną ręką, nie zawsze człowiek sobie poradzi. O. Dodatkowo mamy tutaj taką buteleczkę z takim środkiem H P Med, to tak to się nazywa, też firmy Polti. I to jest preparat, który jakby wspomaga nasz proces parowania. Dokładnie, jeżeli miałbym się wypowiedzieć na ten temat, to zaobserwowałem, to jest preparat prawdopodobnie na bazie alkoholu, który powoduje, że z powierzchni szybciej odparowuje ta, ta para, która została na tę powierzchnię nałożona, ale poza tym mamy też w tym w składzie tego środka mamy preparat, który powoduje jakby zmiękczanie otoczek e, tych błonowych jaj pluskwy. Oczywiście ja nie jestem taki mądry, ja dowiedziałem się to czytając informacje na temat tego środka. Jeżeli to są jakieś informacje zakłamane albo nie, nie do końca prawdziwe, to proszę mnie sprostować, proszę w komentarzach napisać, że się mylę, to wtedy ja to wszystko sprostuję. W każdym razie tutaj na stronach producenta doczytałem, że to jest środek, który zmiękcza te powłoki, te błonki jaj, wskutek czego jaja na pewno ucierpią. A dlaczego tutaj tak ważne, ważne są te, ta, tak ważna jest ta kwestia związana z jajami pluskwy? Już Państwu tłumaczę, ale zanim przejdę do tłumaczenia, to po prostu włączymy to urządzenie, żeby się nagrzało i zobaczycie Państwo, jaka to jest siła w tym urządzeniu. To naprawdę jest no, konkretny, konkretne narzędzie, które każda firma, która zajmuje się odpluskwianiem, powinna wykorzystywać.
Tak jak powiedziałem Państwu, najskuteczniejsze jest połączenie tej metody fizycznej, czyli parowanie, z metodą chemiczną, na przykład zamgławianie U L V. To jest urządzenie do zamgławiania U L V, czyli do rozpylania środka chemicznego w całym pomieszczeniu. Bardzo skuteczna metoda, ale dzisiaj o chemii nie rozmawiamy, więc to urządzenie zostaje przeze mnie odstawione.
Parownica Polti. Para wyjściowa ma sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. W parownicach marketowych mamy parę i tutaj Państwo zwróćcie uwagę, że jeżeli kupujecie parownicę, żeby miała jak najwyższą temperaturę wyjściową. Tu temperatura maksymalna, jaką uzyskamy, to jest sto dziesięć stopni. Także na pewno to urządzenie jest bardziej skuteczne. Włączyłem i zaraz Państwu pokażę, jaka jest tutaj, jaki jest pęd tej pary. I naprawdę możemy sobie bardzo łatwo poradzić z pluskwą, wykorzystując to urządzenie. No ale zadacie Państwo pytanie, dlaczego mówię tutaj o tej metodzie, skoro są metody chemiczne i możemy sobie bardzo ładnie z problemem pluskwy poradzić metodą chemiczną. A dlatego mówię o tym, bo bardzo często zdarza się, że nie możemy użyć chemii u klienta. No już Państwu mówię dlaczego. No chociażby z tego powodu, że są pluskwy w domu czy w mieszkaniu, ale są w tym mieszkaniu osoby chore, czy tam osoba chora, niedołężna, z której w żaden sposób nie można na czas zabiegu, powiedzmy, wyprowadzić do, do innego pomieszczenia, czy nie można przetransportować tej osoby w inne miejsce. No i dlatego użycie chemii w takim, w takim miejscu, w takim pomieszczeniu może spowodować, że ta osoba ucierpi. No, chemia to zawsze chemia, pamiętajcie Państwo o tym. Możemy nie użyć chemii dlatego, już się naładowała ta parownica. Zobaczcie. O, zobaczcie, jak ona działa. Ja tutaj nalałem środka, który ma za zadanie odkamienić całą tą parownicę, dlatego muszę dzisiaj tutaj tak sobie bezsensownie, że tak powiem, trochę tą parą podziałać. Ale to jest naprawdę niesamowite urządzenie. Muszę kontrolować wskaźnik, żeby tutaj szkód nie narobić. Bardzo często jest tak, że w pomieszczeniach jest duża ilość zwierząt i nie ma co z tymi zwierzętami zrobić. Są też, często się zdarza, dzieci, które są bardzo mocnymi alergikami. Użycie chemii też może spowodować, że te nasze dzieciaki, dzieciaczki ucierpią. Nie możemy szkodzić, musimy usunąć problem u klienta, a nie zaszkodzić.
No dobrze, parownica nam się nagrzała, wskaźnik nam pokazuje, że możemy działać. Ja tylko tak pokrótce powiem, to jest, to jest włączenie, przycisk, który włącza nam podgrzewanie wody w tym głównym zbiorniku. Tu mamy przycisk, który włącza nam ten pistolet jakby dogrzewający. Oczywiście wskaźnik poziomu wody, jak zapali się na czerwono, to znaczy się, że musimy przerwać, bo skończyła się woda w naczyniu. Wskaźnik nam pokazuje, że urządzenie jest gotowe do działania i działamy. Działamy w taki sposób.
To jest naprawdę bardzo fajne, porządne urządzenie. Wszystkim firmom, które zajmują się, które zajmują się likwidacją pluskwy, radziłbym, żeby nad tą metodą się zastanowić, żeby tylko i wyłącznie nie polegać na chemii. Dlatego, że w, przypad- w takich w różnych przypadkach, w różnych sytuacjach ta metoda będzie metodą jedyną i bezpieczną, jaką możemy wykorzystać.
Dlaczego postanowiłem, że dzisiejszy film nakręcę o parownicy? A dlatego, że bardzo często dzwonicie Państwo do mnie i mówicie, że takie urządzenia się nie sprawdzają, że robiliście parownicą i to nic nie dało, że tak czy inaczej musieliście zgłosić się do profesjonalnej firmy. I to rozwiązanie uważam najlepsze. Najlepsze rozwiązanie w przypadku pluskwy, prusaków, karaluchów czy tam innych problemów, chociażby szczurów. Najlepiej zgłoście się do firmy D D D, czyli firmy, która zajmuje się dezynfekcją, dezynsekcją, deratyzacją. Jeżeli jesteście z Poznania, okolic Poznania, zgłoście się do mnie. Tutaj jest telefon, zadzwońcie, porozmawiamy, omówimy problem. Takie rozwiązanie jest najlepsze. Najlepiej zgłosić się do fachowca, ale jeśli chcecie walczyć we własnym zakresie, to możecie spróbować taką parownicą, aczkolwiek będzie to proces długotrwały, bo to jest parownica małej mocy. Albo kupujecie wtedy taki, po, takie porządne urządzenie, tylko nie wiem, czy Państwu się to opłaca. To urządzenie na dzień dzisiejszy kosztuje około trzech tysięcy złotych. No i wydawanie trzech tysięcy złotych przy dezynsekcji mieszkania to jest chyba bezsensowne. No, chyba że Państwo prowadzicie pensjonat, jakiś hostel, wynajmujecie Państwo pokoje dla różnych osób, wówczas takie urządzenie, jeżeli ten, ten, ta sytuacja z pluskwą regularnie się u Państwa powtarza, to zakup takiego urządzenia ma sens. Naprawdę niesamowita maszyna i to jest jedna z tych naturalnych metod, które uważam za skuteczne. Wigo Serwis Poznań. Macie problem z pluskwą, dzwońcie do mnie. Trzymajcie się, życzę wszystkiego dobrego.